Cześć, zapraszam na nowy, wyjątkowy dosyć odcinek F jeden Sport. Za nami bardzo ciekawy wyścig o Grand Prix Wielkiej Brytanii, ale jak pewnie zauważyliście, sceneria dzisiejszego studia nieco inna niż ta, do której się wszyscy przyzwyczaili. Nie ma nigdzie Piotrka Majchrzaka, ale ponieważ dużo dzieje się w Formule jeden, więc nie mogliśmy odpuścić. No i zamierzam powiedzieć kilka ciekawych rzeczy o wyścigu o Grand Prix Wielkiej Brytanii. Oczywiście zgodzę się, że środek tego wyścigu był dla koneserów, natomiast to, co wydarzyło się na końcu, no to po prostu trzęsienie ziemi. Dwa okrążenia przed końcem tego wyścigu nie wytrzymała opona w samochodzie Valtteriego Bottasa. Później problemy Lewisa Hamiltona. Dojechał na trzech kołach. W międzyczasie jeszcze pęknięta opona Carlosa Sainza. Problemy Maxa Verstappena mogły być, ale nie było ich, bo zjechał do alei serwisowej na zmianę opon. No to w takim razie po kolei. Zaczniemy od rozerwanej opony Lewisa Hamiltona. Lewis Hamilton wiedział, że lewa przednia opona już ledwo, ledwo wytrzymuje. Wiedział, że Valtteri Bottas miał problemy i musiał zjechać do alei serwisowej. Przyznał po wyścigu, że po pierwsze serce waliło mu jak diabli, kiedy okazało się, że opona w końcu jest przebita i od zakrętu Luffield musi jechać na trzech dobrych kołach i jednej przebitej oponie. Po drugie przyznał, że znacznie bardziej niż Valtteri Bottas oszczędzał opony w trakcie tego wyścigu i może to wpłynęło na to, że ta jego pękła nieco później. Po trzecie, Peter Bonnington, jego inżynier wyścigowy, odliczał czas, e, różnicę dzielącą go od Maxa Verstappena. Max Verstappen był <laughs> bardzo dużo, trzydzieści sekund chyba, jeśli dobrze pamiętam, za Lewisem Hamiltonem, no ale ponieważ Lewis Hamilton człampał do mety, to ta różnica topniała w oczach. Peter Bonnington krzyczał do niego dziewiętnaście sekund, osiemnaście, piętnaście, dziesięć. Lewis Hamilton już modlił się o to, żeby była ta meta, no i wymodlił. Nieco ponad pięć sekund przed Maxem Verstappenem wpadł na metę i wygrał osiemdziesiąty siódmy wyścig w swojej karierze, goni rekord Michaela Schumachera dziewięćdziesiąt jeden zwycięstw. Przy okazji pobił rekord wygranych wyścigów Alana Prosta przed własną publicznością. No to nie było publiczności, ale wiadomo, że chodzi o domowe wyścigi. Alain Prost miał sześć w Grand Prix Francji, tutaj siedem Lewisa Hamiltona w Grand Prix Wielkiej Brytanii. No i też pobił rekord Ayrtona Senny, dwadzieścia wyścigów, w których prowadził od startu do mety. Co mówił jeszcze Lewis Hamilton o tym wyścigu? No oczywiście, że trudno było opanować samochód, ale że zachował spokój, największy jaki tylko mógł zachować w tej sytuacji. Nie dał się spanikować tym, co działo się z samochodem. Walczył, jakby to był jakiś instynkt w walce o przetrwanie. Skupił się na tym, co ma zrobić. Niesamowite jest to, że mimo, że była przebita opona i walczył z tym samochodem, który niełatwo było utrzymać na torze, to był jeszcze w stanie zmieniać niektóre ustawienia na kierownicy, na przykład ustawienia, dotyczące dyferencjału. No ale doczłapał do tej mety i odniósł chyba najbardziej niezwykłe zwycięstwo w swojej karierze w Formule jeden i na pewno zwycięstwo, które zostanie przez wszystkich zapamiętane, bo takiego przypadku, żeby ktoś wpadł na trzech kołach na metę, no to jeszcze Formuła jeden nie widziała. Max Verstappen. Jedni mówią, że powinien się martwić, bo mógł wygrać ten wyścig, gdyby nie zjechał na pit stop. Drudzy mówią, że powinien się cieszyć, bo w ogóle dojechał do mety na drugim miejscu. Jaka jest prawda? Max Verstappen został wezwany przez Red Bulla na zmianę opon. Red Bull chciał, żeby Max Verstappen przejechał najszybsze okrążenie i dostał za to dodatkowy punkt. Natomiast po pierwsze, w Red Bullu wiedzieli już, co się wydarzyło z oponą yy, Valtteriego Bottasa. W związku z tym kontrolowali też to, co działo się z oponami w samochodzie Maxa Verstappena i uznali, że może mu się przydarzyć to samo, więc nie ma sensu ryzykować, ponieważ przewaga była bezpieczna. Wiadomo już było, że Valtteri Bottas się zupełnie nie liczy w tej walce. Wiadomo było, że przewaga nad Charlesem Leclerciem jest bardzo duża, więc spokojnie do tej alei serwisowej mógł zjechać. Jak przyznał Christian Horner, stwierdzono pięćdziesiąt małych nacięć na jego oponie, więc szansa na to, że ona by też eksplodowała i miałby problemy Max Verstappen, była duża. Uznano, że drugie miejsce to i tak jest niezły wynik. No i miał w tym wszystkim rzeczywiście trochę szczęścia, trochę pecha, ale i tak był z tego drugiego miejsca dosyć mocno zadowolony Max Verstappen. Pół okrążenia i dopadłby Lewisa Hamiltona. No ale też jakby nie zjechał, to mógłby w ogóle nie ukończyć tego wyścigu i nie dostać żadnych punktów, więc to jest ciekawa e, sytuacja. Jak wyglądała w ogóle sprawa z oponami? To jest coś, nad czym będzie się zastanawiać firma Pirelli, która dostarcza do, opony do wyścigu. No bo wiadomo, że problemy Lewisa Hamiltona, problemy Maxa Verstappena, Valtteriego Bottasa, Carlosa Sainza, Lando Norrisa, lewa przednia opona, która najbardziej dostaje w kość na tym torze, rzeczywiście ledwo wytrzymała do końca wyścigu, ale trzeba też pamiętać o tym, że kierowcy wymienili opony za samochodem bezpieczeństwa po tym dosyć potężnym dzwonie Daniła Kwiata. Skorzystali z tego, że jest samochód bezpieczeństwa, że zyskują na tym po prostu w tym momencie wymieniając opony. Zmienili wszyscy na twarde, no i od tego dwunastego okrążenia musieli dojechać do końca na twardych oponach, co było wyzwaniem na takim torze jak Silverstone, gdzie przeciążenia są gigantyczne. Największe średnie przeciążenia w zakręcie, biorąc pod uwagę cały kalendarz Formuły jeden, są właśnie na torze Silverstone. Ten bardzo szybkie zakręty, pokonywane niektóre bez odjęcia gazu, na ósmym biegu, Stowe bardzo szybki zakręt, Club bardzo szybki zakręt, sekcja Maggots Becketts, potem wyjście na, do drugiej strefy D R S. No to są takie miejsca, gdzie przeciążenia czasami sięgają nawet powyżej pięciu G, a pięć G to przeżywają kosmonauci przy starcie w rakiecie, więc to są naprawdę bardzo duże przeciążenia i dlatego też te opony nie wytrzymywały. Natomiast wiele wskazuje na to, że najwięcej nabroiły jakieś części porozrzucane po torze. Na to wskazywałyby te nacięcia w oponie Maxa Verstappena. Carlos Sainz też bardzo cierpiał, no i też pękła jego opona i stracił bardzo dobre miejsce. Lando Norris zyskał dzięki temu, ale obaj wcześniej meldowali swojemu, swoim inżynierom wyścigowym, że ich lewa przednia opona Już ledwo jęczy i nie są w stanie podkręcić tempa, bo po prostu za chwilę te opony nie wytrzymają. Pirelli prowadzi śledztwo. Wydaje mi się, że to mogły być części porozrzucane z przedniego skrzydła samochodu Kimiego Raikkonena, który pod koniec wyścigu miał problem z przednim skrzydłem, ono się po prostu połamało i gdzieś yy, kierowcy musieli na jakieś małe, ostre elementy z włókna węglowego z przedniego skrzydła samochodu Kimiego Raikkonena najeżdżać i stąd mieli takie problemy. Jedni mieli w tym więcej szczęścia, drudzy mniej. Valtteri Bottas może być zapłakany. Mogło to się potoczyć zupełnie inaczej. Valtteri Bottas mógł dojechać do mety, a Lewis Hamilton nie. I sytuacja w klasyfikacji kierowców wyglądałaby zupełnie inaczej. A tak Lewis Hamilton dowiózł najbardziej niezwykłe zwycięstwo w swojej karierze wyścigowej. Podczas tego weekendu zabrakło niestety Roberta Kubicy. Stety albo niestety, bo Robert Kubica mógł się w końcu pościgać. Nie było go w Alfie Romeo, był w zespole w serii D T M i pojechał pierwsze dwa wyścigi w tej serii D T M. No to teraz krótko o D T M-ie i o występie Roberta Kubicy.
Ze startem nowego sezonu D T M kibice wiązali bardzo duże nadzieje, choć Robert Kubica już kilka miesięcy temu zapowiadał, że oczekiwanie dobrych wyników to raczej hura optymizm. Zespół A R T Grand Prix to znana z serii juniorskich drużyna Frederica Vasseura, czyli także szefa Alfy Romeo Racing Orlen. A R T ma jednak niezwykle trudne zadanie, bo zarówno debiutujący w D T M-ie Kubica, jak i wielu pracowników zespołu z tą serią spotyka się pierwszy raz w życiu. A jak pokazała historia, D T M wymaga niezwykłego wyczucia samochodu, opon i doskonałej znajomości ustawień, a kierowcy, którzy trafiali tu już z F jeden, mieli sporo problemów z aklimatyzacją. Kubicy i jego zespołowi nie pomaga także fakt, że przez pandemię koronawirusa zdecydowano się na skrócenie weekendu wyścigowego. Usunięto dwa piątkowe treningi, które zastąpiono jednym sobotnim. Dodatkowo przerwa między treningami a sobotnimi kwalifikacjami jest bardzo krótka i właściwie nie ma czasu na analizę danych i wprowadzenie zmian, co dla debiutantów jest niemal równoznaczne z utratą jakichkolwiek szans. Weekend zaczął się dla Kubicy nadspodziewanie dobrze, bo w deszczowym treningu Polak zajął czwarte miejsce. Niestety, gdy tor stał się suchy, a o pozycjach zaczął decydować samochód i jego ustawienie, to Kubica radził sobie zdecydowanie gorzej. czternaste miejsce w pierwszych kwalifikacjach i czternaste miejsce w wyścigu. W sobotę mogło być lepiej, gdyby nie usterka podnośnika na pit stopie. Niedzielne kwalifikacje wyglądały odrobinę lepiej, bo Polak zajął dwunaste miejsce, ale już pierwsze okrążenia niedzielnego wyścigu pokazały, w jakim miejscu jest drużyna Polaka. Robert Kubica mimo chęci ścigania nie miał żadnych szans na wyrównaną rywalizację. Rywale objeżdżali go na długich prostych, a zbyt duża degradacja opon uniemożliwiła ściganie. Kubica był czternasty, co interesujące za Timo Glockiem, znanym z występów w F jeden. Po wyścigu Polak stwierdził, że drużyna podjęła ryzyko, ale ustawienia samochodu były kompletnie nietrafione. Wydaje się, że decyzja o wystawieniu przez A R T tylko jednego samochodu może być błędem, bo drużynie bardzo przydałby się teraz drugi, bardziej doświadczony w D T M-ie kierowca, który także zbierałby dane i pomógł w ustawieniach bolidu. Niestety drużyna Polaka uczy się D T M-u na żywym organizmie i trudno przypuszczać, że w kolejnych wyścigach będzie lepiej.
Z drugiej strony przyszłość D T M-u stoi pod ogromnym znakiem zapytania i wiele wskazuje na to, że jest to ostatni rok w historii tej zasłużonej serii wyścigowej. Dlatego raczej nie było sensu inwestować dwa razy więcej w tak krótkoterminowy projekt. W tym sezonie Roberta Kubicę zobaczymy jeszcze przez osiem wyścigowych weekendów D T M. Najbliższy w dniach czternastego szesnastego sierpnia na niemieckim torze Lausitz.
Robert Kubica nie był zadowolony po tym weekendzie. No trudno być zadowolonym, kiedy dwa razy zajmuje się czternaste miejsce. Czuł, że nie ma tempa, czuł, że ten samochód nie do końca dobrze się spisuje. Nie mają takiego doświadczenia i teraz tak, po pierwsze Audi ma zdecydowanie szybsze samochody, lepsze samochody. Pierwszych pięć miejsc w obu wyścigach zajęli kierowcy Audi. To najlepiej świadczy o tym, że podobnie jak w zeszłym sezonie, tak i w tym Audi ma po prostu do dyspozycji lepsze samochody. Robert nie ma zespołu fabrycznego, aczkolwiek podobno dwóch przedstawicieli z B M W zostało oddelegowanych do zespołu A R T, w którym jeździ Robert Kubica, żeby pomóc im nauczyć się pewnych rzeczy i przystosować szybciej, lepiej do, do warunków na torze. Samochód był źle ustawiony w drugim wyścigu. Potwornie szybko zużywały się opony w samochodzie Roberta Kubicy. Już po kilku okrążeniach właściwie mówił, że już nie ma opon, już nie ma przyczepności z przodu, takim samochodem nie da się jechać. Zjechał po nowe opony, wyjechał na nich i za chwilę było dokładnie to samo, więc to były jakieś błędy w ustawieniach samochodu, ale przyznał też w rozmowie z Przeglądem Sportowym, że musieli trochę zaryzykować z ustawieniami, bo wiedzieli, że odstają, no i po prostu się nie wstrzelili w te ustawienia. Na prostych Robert tracił dwanaście kilometrów na godzinę do najszybszych kierowców. Jeżeli chodzi o najlepsze okrążenie, trzy i pół sekundy za René Rastem, który wykręcił najlepsze kółko, także to świadczy o tym, że z tym samochodem zbyt wiele nie dało się zwojować. Myślę, że jeżeli wyciągną wnioski, to Robert Kubica będzie w stanie powalczyć o punkty. Trudno mu będzie walczyć o podia. No na pewno nie w tym sezonie, chyba że przydarzy się jakiś mokry wyścig, bo w treningu na torze Spa, kiedy były takie inne warunki i było mokro, no to Robert Kubica zajął czwarty czas, bardzo obiecujący. Później już w trakcie weekendu i w trakcie wyścigu było zdecydowanie gorzej, problemy z dyferencjałem, problemy na pit stopie, kiedy zaciął się podnośnik i Robert właściwie dwie pozycje, które wywalczył, stracił w trakcie zmiany opon. Okazało się, że w drugim wyścigu także najdłuższy pit stop jego zespołu, ponad minutę. No to wszystko składa się na to, że ten zespół musi się ciągle uczyć. Robert Kubica też musi się uczyć, bo popełnił błąd przy starcie do drugiego wyścigu, buksowały koła, chciał odpuścić, ruszyć znowu. Okazuje się, że w D T M i sam to opowiadał. Trzeba wytrzymać ten moment, kiedy buksują koła i mniej się wtedy traci. No to jest właśnie to, kiedy się startuje w zupełnie nowej serii i trzeba się nauczyć, ale nie tylko Robert Kubica miał problemy, bo Kimi Raikkonen wściekły na ostatnim wyścigu o Grand Prix Wielkiej Brytanii, niemal pokłócił się przez radio ze swoim inżynierem wyścigowym. Jego inżynierem jest Julien Simon Chaton, czyli człowiek, z którym się zna bardzo dobrze, jeszcze z czasów, kiedy jeździł w Renault, gdzie zastąpił Roberta Kubicę. Witali Pietrow, Jolyon Palmer, Romain Grosjean i Kimi Raikkonen. To z nimi pracował Julien Simon Chaton i kompletnie nie dogadywali się z Kimim podczas tego wyścigu. Kimi już tam nawet wyzywał <laughs> niemalże inżyniera i zespół, bo najpierw kazali mu zjeżdżać na pit stop. Później, kiedy już był wale, do, Na zjeździe do alei serwisowej to nagle kazali mu zostać na torze. Kimi wpadł w szał, mówi za późno, za późno, nie robi się takich rzeczy. No i widać, że tam chrzęściło między nimi, ale po wyścigu powstrzymał się od komentarzy Kimi Räikkönen, po prostu zjechał i myślę, że tam później w garażu było gorąco. A co działo się u innych kierowców? Jak to wyglądało? Zapraszam na Lewisa Rozrabiakę. Lewis Hamilton przypomina wszystkim, że czasy są trudne, czasy epidemii i trzeba pamiętać o izolacji. Pochwalił się też spotkaniem z Hansem Zimmerem, wybitnym kompozytorem muzyki do filmów. Hamilton odwiedził go w prywatnym studiu nagraniowym. Wcześniej trenował z Roscoe i jak się okazuje, treningi dały niezły efekt na Silverstone. Mina Hamiltona po wyścigu mówi wszystko. Mina Bottasa również. Max Verstappen mógł nawet wygrać wyścig, ale drugie miejsce i tak jest super. Jego zespół trochę przeżywał pogoń za kulejącym bolidem Hamiltona na ostatnim okrążeniu. Daniel Ricciardo otarł się o podium, więc był w wybornym nastroju. Lando Norris dojechał na piątym miejscu i musimy przyznać, że Happy Meal po prostu mu się należał. Jego kask z wyścigu przejdzie pewnie do historii. Jestem i już mnie nie ma, mógł ponuro zażartować o wyścigu w Wielkiej Brytanii Nico Hülkenberg. Romain Grosjean znakomicie radzi sobie z łapaniem piłeczek tenisowych, ale czasami nie łapie, co się dzieje na torze. W Alfie Romeo zabrakło tym razem na torze Roberta Kubicy. Antonio Giovinazzi musiał być wyjątkowo niepocieszony. Największą sensacją tego weekendu był brak Sergio Pereza. Oczywiście cały świat Formuły jeden, to znaczy wszyscy, którzy są przy wyścigach, są zamknięci w bańce. Te bańki są podzielone na mniejsze bańki, wszystko po to, żeby chronić się przed epidemią koronawirusa. Bardzo precyzyjnie ustalone wszystkie reguły, często robione testy. Okazało się, że Sergio Perez miał pozytywny wynik testu na koronawirusa i nie mógł wystartować w tym wyścigu. Błyskawicznie ściągnięty na jego miejsce Nico Hülkenberg, który akurat był w drodze na Nürburgring, ale otrzymał telefon od szefa Racing Point, Otmara Szafnauera. Nico, no potrzebujemy cię tutaj, masz szansę, wskakuj do samochodu. Wszystko zorganizowali błyskawicznie. No i Nico Hülkenberg myślę, że miał niezły weekend za sobą, biorąc pod uwagę czasy, jakie osiągał w treningach i w kwalifikacjach. Co prawda nie awansował do Q trzy, ale Lance Stroll też rzutem na taśmę awansował do Q trzy, bo miał identyczny czas jak Pierre Gasly, ale wcześniej przejechał swoje okrążenie i dlatego on awansował, a Pierre Gasly nie. Natomiast Nico Hülkenberg ostatecznie okazał się największym pechowcem tego wyścigu, bo siedział już w samochodzie, czekał na wyjazd i okazało się, że nie wyjechał w ogóle na pola startowe, nie wystartował, komputer wskazał jakiś problem z silnikiem, taki był pierwszy komunikat Racing Point, później okazało się, Że był po prostu problem z jakąś śrubą mocującą i to wyeliminowało ze startu Nico Hülkenberga. Ogromny pechowiec, sytuacja rzeczywiście dość nietypowa. Trzeba się liczyć z tym, że takie sytuacje w trakcie tego sezonu mogą się jeszcze zdarzyć. Zespół miał ewentualnie do dyspozycji Estebana Gutierreza, czyli rezerwowego kierowcę zespołu Mercedesa. Dzielą się tymi kierowcami, natomiast uznali, że Nico Hülkenberg był już w zespole Force India, który został przejęty przez Lawrence'a Strolla i zmienił nazwę na Racing Point, że zna otoczenie, że sobie poradzi, że jest doświadczonym kierowcą, że dosyć niedawno przecież jeździł w Formule jeden, bo w zeszłym sezonie, więc woleli skorzystać z usług Nico Hülkenberga. No i pytanie, czy Nico Hülkenberg pojawi się jeszcze na Silverstone, czy też już go nie zobaczymy i wróci Sergio Perez. Szkoda, że nie zobaczyliśmy go w wyścigu, bo rzeczywiście byłoby interesująco zobaczyć jego pojedynek z Lance'em Strollem. Lance Stroll nie zachwycił ani w kwalifikacjach, ani w wyścigu, no ale zdaje się, że pozostanie w zespole Lance'a Strolla jest przesądzone, skoro jego ojciec jest właścicielem. Inne ciekawe wydarzenia tego wyścigu. Bardzo potężny wypadek Daniła Kwiata. Rozbił swój samochód w, na początku sekcji zakrętów Maggotts Becketts przy trzystu kilometrach na godzinę. Eksplodowała opona w jego samochodzie. Być może też najechał na jakieś części i to spowodowało no właśnie taki wypadek. Wyszedł o własnych siłach, wszystko jest z Daniłem w porządku, natomiast wściekły jak diabli. Alfa Tauri spisywało się dosyć dobrze, znakomity wyścig pojechał Pierre Gasly, może być naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. Kto wie, nie, czy Pierre Gasly nie wróci do zespołu Red Bulla, jak tak dalej będzie się spisywać w Red Bullu Alex Albon, bo ostatnio radzi sobie dosyć przeciętnie, chociaż i tak w tym szalonym wyścigu był w stanie wskoczyć na punktowane miejsce. No to chyba tyle w takim razie, jeżeli chodzi o podsumowanie tego ostatniego weekendu. Kierowcy i zespoły nie mają dużo odpoczynku, bo teraz kolejny weekend na torze Silverstone pod nazwą siedemdziesięciolecia Formuły jeden. Lewis Hamilton może wyrównać rekord, który ustanowił na Hungaroring, czyli wyścigów na tym samym torze, w których odnosi zwycięstwa. osiem zwycięstw na Hungaroringu, osiem zwycięstw Michaela Schumachera na, w Grand Prix Francji. No i teraz może być osiem zwycięstw Lewisa Hamiltona także na Silverstone. Patrząc na formę Mercedesa, to jest tylko pytanie, czy Lewis Hamilton, czy Valtteri Bottas i czy wytrzymają opony. Zobaczmy sobie, jak wygląda klasyfikacja kierowców. trzydzieści punktów już przewagi Lewisa Hamiltona nad Valtterim Bottasem. To jest bardzo, bardzo dużo. Bardzo wysokie miejsce Lando Norrisa, niezła pozycja Charlesa Leclerca. W takim Ferrari dwa razy stanąć na podium to jest na pewno wielki wyczyn. No i klasyfikacja konstruktorów, gdzie Mercedes odjeżdża wszystkim bardzo, bardzo szybko, a dzielnie trzyma się cały czas McLaren.
Bardzo dziękuję za to nietypowe wydanie magazynu F jeden Sport. Jak zwykle czekamy na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu już wrócimy do naszego stałego studia. Na pewno będzie Piotrek Majchrzak, także dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia i do zobaczenia.